Idziesz sobie spokojnie ciasnymi korytarzami Silent Hilla dwa, a tam... Szczerze mówiąc, zaczynając przygodę z Silent Hillem dwa, zaakceptowałem to, że pewnie nigdy nie dokończę tej gry. Zainspirowało mnie do spróbowania to, że polskie studio robiło tę grę, a wiele osób chwaliło udźwiękowienie samej rozgrywki. Niestety nigdy nie grałem w oryginalnej części Silent Hilla, a historię znam tylko z filmów. I o ile to mnie zachęcało, to moja przygoda z horrorami jest bardzo jasna i wyraźnie zakreślona. Jak długo mam możliwość walki z przeszkodami, które rzuca mi świat gry, to jestem skłonny w nią grać, bo w moich oczach horrory można rozdzielić na dwie części. Gry, w których masz moc sprawczą i te, w których jesteś beznamiętnym obserwatorem. I jest wiele przykładów, które znakomicie to przedstawiają, bo po obu stronach są całkiem mocni zawodnicy. Załóżmy, że graliście w Amnezję albo w serię Outlast. Obie z tych gier opierają się na tym, że jesteście całkowicie bezbronni, a wasza rola ogranicza się do chowania po kątach lub uciekania, aż nie przejdziecie do kolejnego etapu lub nie rozwiążecie danej zagadki. Dlatego w grze Outlast najdalej dotarłem do momentu, w którym musiałem biegać i chować się przed przeciwnikiem, jednocześnie rozwiązując zagadkę, która pozwoli mi ruszyć dalej. Strasznie mnie to wymęczyło i stwierdziłem, że jeśli chcę poznać tę historię, to lepiej obejrzę sobie ją na YouTubie. Serio, nie mam żadnej przyjemności w nieskończonym bieganiu na skraju zawału, bo nie przesunąłem jednej wajchy, a postać, która mnie goni, jest właściwie nieśmiertelna. Swoją drogą, tak jak o tym mówię, to przychodzi mi do głowy jeszcze jedna gra, czyli Resident Evil dwa, gdzie ktoś stwierdził, że świetnym pomysłem będzie wprowadzenie nieśmiertelnej postaci, która goni cię, gdy tylko wyjdziesz poza bezpieczny obszar.
Surprise, motherfucker.
Teraz ogrywałem sobie też Silent Hilla w japońskie dziewczynki i przez całą grę strasznie dbałem o to, żeby kisić bronie, które mam w zapasie, żeby właśnie nie znaleźć się w sytuacji, w której będę musiał biec gdzieś i nie będę w stanie się obronić. Ale i tak trafiła mi się taka sytuacja, a potem biegałem po mapie jak debil, uciekając przed tymi potworami. Już myślałem, że nie będę kończył tej gry, ale okazało się, że znalazłem jedną broń i do końca gry już nie popełniłem tego samego błędu. Rozumiem ten rodzaj straszenia, bo tak naprawdę najstraszniejsze są potwory, których albo nie widzimy, albo nie możemy ich powstrzymać. Ten pierwszy przypadek świetnie jest pokazany w filmie Obcy, gdzie przez dziewięćdziesiąt sześć przecinek sześć procent filmu Obcy nie jest nawet widoczny, a mimo tego film stał się już produkcją kultową. Z kolei jeśli chcemy zostać w tematyce kosmosu, to taką niepowstrzymaną siłą jest Calvin w filmie Life, którego największą horrorową zaletą jest właśnie to, że czego by nie spróbowali główni bohaterowie, to nie są w stanie go powstrzymać. Gry są jednak o wiele bardziej interaktywne od filmów, dlatego wchodząc w interakcję z grami oczekuję możliwość jakiejś reakcji na to, co się dzieje wokół mnie. Możecie mówić co chcecie o Silent Hill dwa, ale poza małymi wyjątkami praktycznie zawsze mamy możliwość walki z przeciwnikiem. I nawet w takim małym momencie, kiedy gra odbiera nam możliwość bronienia się, ja się nie skradałem, ja po prostu dawałem się wrogom obijać, jeśli mnie zabiją, to spoko, ale ja nie będę się w to bawił. Fajne jest to, że są różne rodzaje potworów i każdy jest podatny na jakiś inny atak, więc walkę można nawet optymalizować.
Na każdym stosując konkretną taktykę, żeby zużywać mniej kul, ale jednak jeśli zechcesz w kogoś wpakować cały magazynek, to możesz być pewien, że ten potwór to odczuje. Mamy tu do czynienia z formą straszenia, która sprawiła, że skończyłem Resident Evil siedem i Village. Pomimo że trafiają tam się zagadki, w których jesteś bezbronny, jak na przykład ten okropny segment z dzieckiem, który napsuł mi krwi, głównie dlatego, bo grałem w to w V R-ze. I szczerze mówiąc, to dla mnie to chyba jeden ze straszniejszych momentów w grach wideo. Najważniejsze dla mnie jest to, że po segmencie skradankowym zawsze nadchodzi ponowne wesołe mordowanie potworów, które nigdy nie powinny się znaleźć w tym świecie i jest takie spowolnienie akcji. I Silent Hill dwa robi to doskonale, bo poza tymi małymi fragmentami fabularnymi, które wspomniałem wcześniej, gra praktycznie nie odbiera ci możliwości obrony. Jej bardzo istotnym elementem jest rozwiązywanie zagadek w poczuciu ciągłego strachu i niebezpieczeństwa, ale jak na grę o główkowaniu mało tu przeciwników z głowami? Często i gęsto przeciwnicy są umieszczani w niespodziewanych miejscach, ucząc gracza odruchu sprawdzania każdej ściany w ich poszukiwaniu, ale zwykle nie ma ich tam, gdzie byś oczekiwał, więc pozostaje ci jedynie paranoja, że z jakiegoś kąta za chwilę wybiegnie jeden z mobów, a gra to wykorzystuje i to do granic. Tu właśnie dochodzi zarówno umiejętne projektowanie poziomów, jak i dźwięków. Każdemu pojawieniu się przeciwnika towarzyszy ten charakterystyczny odgłos szumu radia. Niczym psy Pawłowa nastraja cię to na niebezpieczeństwo i gdy tylko go słyszysz, to wiesz, że coś niebezpiecznego czeka w pobliżu. Oczywiście jeśli lubicie, jak ktoś na was napada od tyłu, to wtedy możecie sobie to wyłączyć w opcjach. Temu towarzyszą odgłosy otoczenia, które również starają się wprowadzić cię w poczucie niepokoju, ucichając, gdy znajdujesz się w jednym z bezpieczniejszych miejsc. Nawet pomimo tego, że nic na ciebie nie czyha za zakrętem, to jeden dobrze dobrany efekt dźwiękowy wystarczy, żeby zasiać w tobie to ziarenko niepewności. A jako że akcja dzieje się w Ameryce, to jest to bardzo prawdopodobne, <laughs> bo jak dobrze wiemy, tam ściany są zrobione z tektury. Albo z tekstury. Hu. Zaprojektowanie poziomów bardzo podbija ten efekt, jako że większość akcji dzieje się w klaustrofobicznych korytarzach, które uzasadniają wszystkie te efekty dźwiękowe. Tym samym gra stara się wzbudzić w graczu poczucie zagubienia nie tylko w pomieszczeniach, ale też na zewnątrz. W sumie nie wiem, jaka była finalna motywacja dla mgły otaczającej miasto, albo to była decyzja artystyczna, a może po prostu ograniczenia tamtych czasów, przez co łatwiej było zrobić grę, w której widziałeś tylko na kilka metrów do przodu, ale w nowym Silent Hillu dwa ta decyzja zdecydowanie wpływa na imersję, jaką odczuwamy. Po pierwsze, pomimo bycia na otwartej przestrzeni, to ciągle czujesz, że poza twoim wzrokiem czai się potwór, który tylko czeka na twoje potknięcie. A po drugie, masz wrażenie, że te odgłosy odbijają się od budynków i nawet nie wiesz, czy one się znajdują za tobą, przed tobą. Można powiedzieć, że czujesz się jak dziecko we mgle. A nawet jeśli mgła znika, to bardzo szybko zastępuje ją noc. Na każdym kroku gra stara się ograniczyć twoje pole widzenia, żebyś był w ciągłej niepewności. Poza oczywiście kilkoma momentami, kiedy ściany faktycznie ciągną się w górę jakby w nieskończoność, co daje taki wertykalny gameplay. Jako że, jak zapewne już zrozumieliście, jestem słaby w horrory, to przyjemnym odkryciem była możliwość czyszczenia mapy z niebezpieczeństw. Bardzo byłbym rozczarowany, jeśli poszliby w ślady Metroidvanii, Soulsów albo takich gier jak Vampyr. Wspominam o niej dlatego, bo właśnie ta rzecz była dla mnie tak ogromnym rozczarowaniem, że pomimo tego, że strasznie mnie interesowała historia, to nie byłem w stanie dokończyć tej gry. Bo jeśli przeszedłeś z jednego pokoju do drugiego, to bęk, wszyscy przeciwnicy się odrodzili. Ale o ile w tych grach poza Vampyrem takie zachowanie jest w miarę logiczne, to w horrorach według mnie coś takiego jest nieakceptowalne. Dżentelmeńską umową pomiędzy graczem i grą jest to, że gra nie robi cię ch, czyli czyszcząc jakąś lokację zakładasz, że dane miejsce będzie bezpieczne. I nienawidzę, gdy gra łamie to ustalenie, a na ciebie wybiega przeciwnik z miejsca, które tyle co sprawdziłeś. Silent Hill dwa i tutaj radzi sobie całkiem nieźle, bo mogłem czyścić sobie miejsca trochę jak eksplorując dungeony w Minecrafcie. Sprawdziłeś jakąś odnogę, przechodzisz do kolejnej, do kolejnej i tak dalej. A nawet jeśli gdzieś pojawiali się nowi przeciwnicy, to zawsze było to komunikowane jasno graczowi. Przykładowo, idziesz sprawdzić jeden z pokojów w budynku mieszkalnym, ale po drodze sprawdzasz poboczne pokoje. Wszystkie są zamknięte, ale słyszysz, że za nimi coś się rusza. Takie wskazówki dźwiękowe wystarczą, żeby umotywować obecność przeciwników, gdy kilka minut później wyjdziesz na ten korytarz i te drzwi, które były zamknięte, są teraz otwarte. Tego typu wskazówek dźwiękowych jest więcej, ale pozwolę wam odkryć je na własnej skórze. Nie pożałujecie. Poza optymalizacją przejścia gry poprzez umiejętne wykorzystywanie amunicji, jest też jedna opcja przejścia gry. Granie w grę bardziej pacyfistycznie, ograniczając się do pozbywania się wrogów jedynie bronią białą, albo wręcz unikania walki. Szczerze mówiąc, tylko w jednym momencie gry stwierdziłem, że mam gdzieś potwory, bo dobrze wiedziałem, gdzie muszę dobiec i że tam będę bezpieczny, ale po przejściu gry mogę stwierdzić, że jest o wiele więcej miejsc, gdzie można zastosować podobną taktykę. Chociaż może takie podejście miałoby się z sensem horroru, masz się bać, srać pod siebie i... Jeśli oglądasz moje filmiki, to wiesz pewnie, że najbardziej w grach cenię historię.
Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ehm, ludzi, którzy
I strasznie triggerują mnie infantylne historie, które mają być jedynie wypełnieniem tłumaczącym mechaniki. Dlatego byłem bardzo przyjemnie zaskoczony, gdy zdałem sobie sprawę z tego, że Silent Hill dwa opowiada historię w sposób nie tylko interesujący, ale też angażujący. Zresztą jeśli ktoś wie, czym jest pięć etapów żałoby, to doskonale zrozumie historię przedstawioną w Silent Hill dwa. Samo przybycie Jamesa do Silent Hill jest zaprzeczeniem, czyli pierwszy krok. James twierdzi, że dostał list od swojej żony, Mary. Wraz z postępem fabuły potwory stają się coraz bardziej brutalne, a uosobieniem tego jest Pyramid Head, piramidowy człowiek, Emlemierz. Anyway, symbol samobiczowania i gniewu. James stara się targować z losem, ratując raz po raz Marię, która pojawia się na pewnym etapie historii. I w końcu po wielu godzinach docieramy do ostatniego etapu, czyli hotelu, który jest zdecydowanie bardziej depresywny, szczególnie na ostatnim etapie. To przedostatni etap żałoby i pozostaje nam już jedynie zakończenie, które jest formą akceptacji, która czeka Jamesa. Szczerze, strasznie doceniam, gdy ktoś rozumie depresję albo żałobę i stara się je przedstawić w sposób najbardziej dotkliwy, tak że najmocniej ta historia uderzy w gracza, który miał z tym styczność w prawdziwym życiu. Przykładowo w Kingdom Come Deliverance dwa mamy historię człowieka, który tak był przerażony widmem wojny, że aż popadł w ciężką depresję i bardzo polecam wam ten wątek, jeśli zdecydujecie się zagrać w tę grę. Spoko jest to, że historie w Silent Hillu dwa nie są jedynie bezmyślnymi fetch questami, jak to często bywa w horrorach, a faktycznie pomagają nam odkryć losy mieszkańców miasteczka Silent Hill, stanowiąc istotne dopełnienie głównej historii, którą śledzimy. Wręcz niektóre z zagadek są ściśle oparte o historię świata, który nas otacza, co daje nam podwójną motywację do odkrywania go. Mam już trochę dosyć historii, gdzie randomowa osoba wchodzi do groźnie wyglądającego budynku, a potem przez resztę gry stara się z niego wydostać. Po chuj tam wchodziłeś? Zdecydowanie wolę historię randomowego Jamesa wchodzącego do dziwnie wyglądającego miasta ogarniętego mgłą w poszukiwaniu swojej żony. Mamy tu przynajmniej motywację prowadzącą głównego bohatera głębiej w to miasto, zamiast dziennikarza, który pcha się do psychiatryka, bo w sumie czemu? Silent Hill dwa pokazał mi, że można straszyć czymś więcej niż jedynie samymi jumpscarami bu i uczuciem niepowstrzymanego zagrożenia, które chce nas dopaść. Poprawne zbudowanie otoczenia jest kluczem do podbicia psychologii w gatunku psychologicznego horroru. W końcu wielu psychologicznych deweloperów zapomina o słowie psychologiczny, tworząc gry, które są po prostu horrorami niepsychologicznymi. Jeśli dobrze podbudujesz historię, to nawet jedno zdanie rzucone w punkcie kulminacyjnym może oblać słuchacza zimnym potem. Świetnym przykładem jest serial Twilight Zone, ale to historia na osobny odcinek. Albo jeśli chcecie coś nowszego, to Black Mirror i odcinek kończący się słowami „To były dzieci Kenny”. Silent Hill dwa daje radę podobnie podbudować narrację do tego stopnia, że w pewnym momencie musiałem sprawdzić na internecie, czy walka z bossem nie będzie polegała na bezbronnym uciekaniu między przeszkodami, bo jeśli tak, to mi się nie chce w to grać. Na szczęście nic takiego nie miało miejsca, a ja mogłem radośnie wpakować w tego gnojka cały magazynek. Nie twierdzę, że Silent Hill dwa wszystko robi dobrze, szczególnie w porównaniu do oryginału, w który nie grałem, ale jednak budowanie strachu oprawą zamiast jumpscarami uważam za krok w przód względem takich horrorów jak Outlast i Amnesia. Nie tylko dało mi to motywację do przejścia gry, ale też przeszedłem już Silent Hilla F, żeby porównać te dwie gry i sprawdzić, podobno deweloperzy robili je w tym samym momencie i jak prezentuje się stara gra zrobiona, zremakeowana i nowa, przedstawiająca nową historię i czy ta nowa historia będzie dorównywała tej starej. I to tyle ode mnie. Macie podobne podejście do horrorów co ja, czy może podobają wam się gry, w których jesteście bezbronnym obserwatorem? Komentarze są wasze, a ja zapraszam do zostawienia łapki w górę i wielkie dzięki Adamowi Owsiance za wsparcie tego kanału. Niech ci horror lekkim będzie. Witam w gronie taksówkarzy. Dzięki za obejrzenie tego filmiku i zobaczę się z wami w kolejnym materiale. Na razie. Cześć, cześć.